Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik o dziewiątej miał być na kolacji. Tak się godzin ustalonych zawsze pilnie trzyma. A to już po jedenastej, a Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupa z muszek na wieczornej rosie. Sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wiertrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał? Gdzieś ty fruwał? Przecież ja tu płaczę. A pan Słowik mm, słodko ćwierka. Wybacz, moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Dobranoc.